dwadzieścia jeden wielkopolskich orkiestr dętych O S P pod batutą jednego człowieka, Marka Kubery. Bardzo, bardzo dziękujemy za ten wspólny występ.
No, myślę, że w ten sposób, jestem przekonany, pobiliśmy kolejny rekord na pewno tego obiektu, bo jestem pewien, że w tym obiekcie tylu muzyków jednocześnie i artystów jeszcze nie grało. Serdecznie dziękujemy, szanowni państwo. Za chwilę przejdziemy do przeglądu. E, krótko przypomnę, e, myślę, że wszystkie orkiestry pamiętają swoje numery startowe. E, staramy, staramy się tak tutaj organizować, że jeżeli widzimy, że orkiestra, która występuje, to orkiestra poprzedzająca nas, żebyśmy już byli przygotowani. Ja jeszcze raz przypomnę, króciutko przypomnę numery startowe. Miejsko-Gminna Orkiestra Dęta O S P w Stawiszynie wystąpi jako dwudziesta pierwsza, Orkiestra Dęta O S P w Czajkowie jako dziesiąta, Orkiestra Quantum w Rychwale jako czternasta, Orkiestra Dęta O S P Krzywin jako dziewiętnasta, Młodzieżowa Orkiestra Dęta O S P w Kramsku jako pierwsza, także prosimy być przygotowani. Miejsko-Gminna Orkiestra Dęta O S P Skalmierzyce jako czwarta, Orkiestra Dęta O S P Rajsko jako jedenasta, Orkiestra Dęta O S P Iwanowice jako ósma, Orkiestra Dęta O S P w Chełmcach jako trzecia, Orkiestra Dęta O S P w Liskowie jako piętnasta, Młodzieżowa Orkiestra Dęta O S P w Mycielinie jako dwudziesta, Gminno-Strażacka Orkiestra Dęta w Koźminku jako druga. Także orkiestrę w Koźminku też prosimy jako druga, żeby już była przygotowana. Orkiestra Dęta O S P Rychnów jako szósta, Orkiestra Dęta O S P ze Środy Wielkopolskiej jako osiemnasta. Orkiestra Dęta O S P Tłokinia Wielka jako siedemnasta, Młodzieżowa Orkiestra Dęta O S P Pruszków jako dwunasta, Orkiestra Dęta O S P w Tekadłowie jako piąta, Orkiestra Dęta O S P Kraszewice jako szesnasta, Orkiestra Dęta O S P Kościelna Wieś jako trzynasta, Orkiestra Dęta Ochotniczej Straży Pożarnej w Słupcy jako siódma i Orkiestra O S P Blizanów jako dziewiąta. Przypomnę, że orkiestry wykonują po trzy utwory, jednak maksymalnie może to być przez czas piętnastu minut. I teraz prosimy, by orkiestry już tutaj opuszczały plac główny tym wejściem po mojej prawej, po Państwa lewej stronie na hol główny, ponieważ y, ewentualnie też tutaj y, na trybuny zapraszamy część muzyków y, również.